Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnej prezentacji firmy Smook kropka p l. Dziś chcę Państwu zaprezentować Kliromizer Vivi Nova Slim, młodszy brat Kliromizera Vivi Nova dwa. Ciężko się do niego dostać, nie ukrywam. Oj, potargało się opakowanie. W zestawie Kliromizera Vivi Nova Slim znajdziemy oczywiście kliromizer oraz dwie zapasowe grzałki. Jedna o oporności jeden przecinek osiem ohma, druga o oporności dwa i osiem dziesiątych ohma. Wyciągniemy kliromizer, pokażemy, w jaki sposób jest zbudowany. Kliromizer jest zbudowany z ustnika, w tym przypadku jest to drip płaski plastikowy. Oczywiście można wykorzystać inne ustniki, inne dripy. Jest to drip o rozmiarze pięćset dziesięć, model pięćset dziesięć. Kolejną częścią jest górna nakrętka, do której wchodzi nasz ustnik. Następnie jest to tulejka oraz grzałka i podstawa, do której przykręcamy nasz, yy, naszą grzałeczkę. I teraz tak, wymiana grzałki polega na wykręceniu zespołu grzewczego z trzpienia, a następnie przykręceniu nowego. Później przykręcamy naszą tulejkę. Oczywiście w trakcie wymiany grzałki nie muszą Państwo rozkręcać go na części pierwsze. Wystarczy, że odkręcimy tylko dolną część, a wszystko nam się ładnie, elegancko wysunie z tulejki w taki oto sposób. Aby uzupełnić kliromizer Vivi Nova Slim, należy odkręcić górną nakrętkę i uzupełnić płynem. Uzupełnię akurat płynem American Tobacco o mocy zero miligrama nikotyny. Końcówkę butelki wkładamy pomiędzy grzałkę a obudowę naszego kliromizera i uzupełniamy zgodnie z podaną z boku podziałką. Nie należy przelać kliromizera, ponieważ płyn będzie nam się chciał w jakiś sposób wyrównać i najczęściej zrobi to uciekając przez grzałkę bezpośrednio na styk baterii. Kliromizer mamy skręcony, przykręcamy go do baterii. I w tym momencie można sprawdzić, jak kliromizer działa. Jeden z lepszych kliromizerów, który oddaje dobrze smak płynu. Pojemność kliromizera dwa mililitry.
I to by było na tyle. Zapraszam serdecznie do naszych sklepów stacjonarnych oraz do naszego sklepu internetowego smooke kropka p l.